Podstawowej nr 7.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia, chciałoby się rzec, obserwując działania Grupy Inicjatywnej, która reprezentuje mieszkańców ulicy Chmielnej. To dzięki ich działaniom na osiedlu stanęło rodzinne sportowisko. Teraz osoby działające w Grupie Inicjatywnej lobbują na rzecz małego zadania, które znalazło się w tej edycji budżetu obywatelskiego. Mieszkańcy chcą pomalować ulicę Chmielną.
Aby powstał na tych zbiornikach mural. Mural, który będą mogli wybrać mieszkańcy, który zaprojektują mieszkańcy i będzie on współgrał z terenem rekreacyjno-sportowym.
Małe zadanie o tytule Pomalujmy ulicę Chmielną, Chmielna Kolorowa konkretnie skupia się na tych szarych, ogromnych zbiornikach wodociągów i kanalizacji. Może pod kilkoma różnymi względami są one ciekawe, ale z pewnością mocno kontrastują z nowoczesnym placem zabaw, boiskiem i skateparkiem. Mieszkańcy chcą to zmienić.
Chcielibyśmy, aby te zbiorniki były tłem piękniejszym, bardziej kolorowym i wzbogaciły ten plac.
Chmielna Kolorowa to nie jedyne zadanie, które promowali uczestnicy tej konferencji prasowej. To koalicja obywatelskich zadań kreatywnych. Oprócz stworzenia murali na zbiornikach z WIK-u pojawił się też pomysł, aby pozbyć się bazgrołów z zielonogórskich kamienic. To zadanie małe.
Pogromcy bazgrołów, myślnik, usuwanie bazgrołów z przestrzeni miejskiej oraz walka z tym zjawiskiem. Chcemy, aby jak najwięcej tych bazgrołów, które tak naprawdę nawet tutaj w centrum Zielonej Góry, koło ratusza, jak się przejdziemy dookoła, zobaczymy kilkanaście takich napisów gdzieś na ścianach, przystankach, ławkach i tak dalej. Chcemy, żeby po prostu te napisy zostały usunięte. No i tak naprawdę to jest tylko pierwszy etap naszego działania, bo już poza budżetem obywatelskim będziemy również walczyć z tym zjawiskiem, będziemy szkolić młodzież, pokazywać, że to jest niefajne.
Kolejne z promowanych zadań zgłosili do budżetu obywatelskiego młodzi ludzie reprezentujący grupę Tu Młodzież. Jak podkreślają, wykorzystali fakt, że młodzież może aktywnie uczestniczyć w budżecie. Pomysł jest ciekawy. Chodzi o stworzenie bezpłatnych punktów dostępu do internetu. Hotspoty mają stanąć w najważniejszych punktach w mieście.
Chcemy zrobić 15 punktów hotspotów Wi-Fi, punktów dostępowych, na terenie miasta Zielona Góra, w takich punktach najbardziej reprezentatywnych, uczęszczanych przez mieszkańców Zielonej Góry, typu na przykład okolice Placu Bohaterów Westerplatte. Jest to zadanie duże, za kwotę 300 tysięcy.
Aby oddać głos na wspomniane zadania, wystarczy wypełnić formularz na stronach internetowych Urzędu Miasta.